Witam wszystkich serdecznie na YouTubie. Jesteśmy na streamie, ale będziemy grali pierwszy raz showdown w U F L i zobaczymy, ile z tych piętnastu spotkań uda mi się wygrać, chociaż można grać w sumie do piętnastu, byle pięć razy nie przegrać, także zapraszam do oglądania.
All these opportunities were just across the page. It's more than twice the size now I was a kid. Traded in the comfort zone for life I'm on the edge.
Mamy, no tutaj oczywiście to, czyli to, Team Pass.
I was gaining on my dreams, holding tightly to the pledge to myself.
Ja bym chciał przedłużyć sobie, jak ja mam boosta na premium za sześćdziesiąt na dwa dni, za trzydzieści na dwa dni, okej.
Scripted movies way deep in the sand. Star on the beat off all the seeds that we planted. Step back a couple of years in the attic, I almost ditched the plan. Just shift the word to the label, and the bars were banned.
Showdown ruszył.
My word that I
Można się wkupić za premium, a można za show tokeny, ale że mamy premium, to możemy. No i słuchajcie, jak coś wygramy, to dwa, dwie, tutaj mamy w ogóle pokazana nasza historia, ile wygrywamy, ile przegrywamy, jak wygląda nasz skład.
to take it to the people mistaken me for somebody to toy with, the ox to play me. Time those days it was less about the bread that we obtained.
E, to jest spoko. E, to jest spoko, więc tutaj mamy to pokazane, jak wygląda progres, możemy szukać meczu.
No other way to slice it. Couldn't tell me that I wouldn't get it. I
No i teraz jak wygram, to dostanę takiego boosta, czyli dwa miliony C P ków, tysiąc R P ków, R P boosta i dwie paczki kolektora.
soon as I find the cadence, leave it all on the record. If it's my only reference, shocked by the bars, been electric.
E, można też opuścić event trzymając L trzy.
You could tell that they felt it.
E, no okej, tak wygląda, aha, e, tak wygląda mój skład.
Why they sound unfresh.
Przypominam, e, Polacy z Endrikiem e, czy, czy, czy Mendy.
Just all in the day. Spend time with the struggle. I know it too well. We gone separate ways.
E, tak to na razie wygląda.
See, my biggest fear is
To co, jedziemy z pierwszym meczem chyba w showdownie w takim razie, jak już jesteśmy wkupieni, to zaczynamy. Dobra, zacznijmy bez rozgrzewki w takim razie. Zaczynamy, zobaczymy, kogo nam da, jak zagramy i tak dalej. Po piętnaście zero. Dobra, oponent znaleziony, dwadzieścia trzy pingu, akceptujemy i gramy pierwszy nasz mecz z Plantatorem z Xboxa.
middle two thousand stuck in a place
Byle dziesięć minut zrobić. Co my tu mamy? E, Garnacho, Sanchez, Zakaria, Sako.
rest become looking back that I realized that I do it again.
Tutaj dwóch siedemdziesiąt trzy środkowych obrońców. No, środek obrony nie wygląda za dobrze, więc zobaczymy.
Faces fake existence back with impeccable time, and I've been forgiven, but I'm never simple real.
Tak, dzisiaj będę chciał rozegrać całe, wszystkie mecze.
My word been a bond, yours artificial. You frequent with the slip up.
Lewy.
Used to love this shit more like this was all that I needed. Travel the edge of the world and mix
Endrick! Bomba jeden zero! Wiedziałem w końcu. No lewy nie dał rady, to Endrick musiał. jeden zero.
one trail
Dzwońcie do Endricka, on odbiera wasze telefony.
much too often. I set the expectation.
Pięknie, Zielu. Wiedziałem, że lewa noga i strzał z pierwszych.
Praises you gave when there's the finest line between jealousy signs of your vibration.
A.
This one's for them calling me crazy, more for the ones that told them pay me no mind.
Dobrze, brawo.
Those were the words that shaped me. Well rounded it with a pen that I pieced it all together.
I Robert. Robert Lewandowski, bomba! Robercik z lewej też jest y, gitarka.
I got us. Some of a hundred make do with
Koniec, wygrywamy jeden do zera. E, niestety problemy z internetem, czy z czymkolwiek.
see it, provide eyewitness statement.
Więc jeden do zera. Na razie zobaczymy, jakie nagrody, jakie karty po pierwszym meczu. Robert Unlocked. Tak to wygląda. Kolektor dwa razy, booster i dwa miliony. Ratings were upgraded. No nikt mi się nie zupgrade'ował. Skip, skip. Dostajemy milion dwieście za to. Co my tu mamy? Składzik Patryczkę. siedem jeden, siedem sześć, siedem dwa, siedem jeden średnia. siedemdziesiąt Karamoko na napadzie. Druga, drugi nasz mecz ligi weekendowy.
Uła! No to powiem wam, szybko zostaliśmy sprowadzeni na ziemię w drugim meczu. Dobra, Bednarek. Oj, Bednarek zepsuł, zepsuł. Bedi, co ty robisz? Nie! Nie no, dwa zero, wina Bednarka! Wina Bednarka! <laughs> dwa zero przegrywamy. I już drugi mecz może nam się zakończyć porażką. No Bednarek, coś ty zrobił w ogóle. Ha. Masakra. Przegrywamy dwa do zera. piętnasta minuta, Karamoko robi nam jazdę. No i nie jest dobrze. Lewy, bramka, jest bramka do szatni, czterdziesta dziewiąta minuta, dośrodkowanie do Endrika, Endrik oddaje do Lewandowskiego i ten strzela. Eee, zobaczymy, czy się uda tutaj wrócić do tego meczu, mam nadzieję, że tak. Lewy, bomba, dwa dwa, wracamy do meczu, tak jest, zejście do środka, dwa podania. Robercik, <laughs> niepodobny do nikogo niestety, ale jest brama, to jest ważne. Pyk, pyk, zejście i jest gol. Robert, aj, dobitka, będzie bramka, trzy dwa, zero dwa, powrót. Wpadł pod nogi Frankowskiego, a ten ładuje gola z łuku. I pięknie, pięknie wróciliśmy do tego meczu. Tak jest, wygrywamy trzy dwa, powrót zero dwa na trzy dwa w drugim meczu. Nice, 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 nice. czterdziesta dziewiąta, sześćdziesiąta druga i Frankowski siedemdziesiąta pierwsza. Tam szkoda było jeszcze jednej sytuacji, którą miałem, ale najważniejsze, że, że jest, pro, że jest kolejny win, nie, kolejne nagrody. Jak widzicie, upgrade. No lagi są. No i pięknie, fajnie, fajnie. Musi wam się dobrze oglądać, nie w lagach. Na pewno, na pewno wam się dobrze ogląda właśnie w lagach. O to chodzi. Rolls Royce F C. Zobaczymy, czy zaakceptuje mecz. Zakaria, Suzuki w bramce osiem trzy, Hummels osiem siedem, Sancho, Aller, Perisic. Chyba na główki będzie grane. Jakuba Modera ma osiemdziesiąt dwa w środku, proszę bardzo. No może teraz bomba! Kuba Moder! Robert trzy, znaczy dwa do zera, ale wjechał Robercik na sprincie. Piękna sprawa. I mamy to, mamy prowadzenie dwubramkowe. No nic, dwa zero, wygrywamy meczyk numer trzy. No i to z bilansem dziewięć jeden jeden, więc całkiem spoko, całkiem spoko. Ferland Mendy się cieszy, Robert Lewandowski wjechał. dziewięć strzałów po stronie przeciwnika, jedenaście po naszej G G. Piotrek J, Unia Tarnów, Greenwood osiem siedem, Mudryk osiem osiem. Chyba ktoś to grał dużo w Mbappe, Endrick. Chyba ktoś to grał dużo w Early Access. No ale ciężko będzie na Mbappe, to już teraz mogę sobie powiedzieć. Jeżeli będziemy przegrywali dwoma bramkami, to poddam ten mecz.
Robercik, bomba jeden zero i po co komu Mbappe, jak jest Robert po przyjęciu z pierwszej piłki strzela. jeden do zera, nice. Bedi chowa do kieszeni. Ja pierdzielę. Pochwaliłem Bednarka. <laughs> Schował do kieszeni, no. Schował do kieszeni. Zarąbiście, Bedi. Super podałeś. Powiem ci, Bednarek, klasyczek tak zwany. Robert teraz! Ale zszedł na lewą nóżkę, Robercik. Kurde, ten lewy nie jest zły, powiem wam. Te takie mijanie z lewą gałką wychodzi naprawdę, naprawdę dobrze. I proszę bardzo, tak się prezentuje Robert Lewandowski. Nice. Brawo my. Nie! Nie, no jakie ja bramki tracę! Jezu, jaki fart, że to nie wpadło. W sensie, kurde, nie fart, że nie strzeliliśmy. Pa, jeszcze dał? A, myślałem, że puścił sędzia. No i remis. I ten remis daje nam zupełnie nic e, w tym e, showdownie, a szkoda. E, myślę, że jak na to, że koleś miał Mbappe i Endricka tak wylewelowanego, a my mieliśmy dużo gorszego, to, to i tak nam dobrze poszło. E, a, miałem zobaczyć bramki, no ale, ale na razie trzy jeden zero bilans. Bednarek dostał upgrade'a, dziewięć strzałów, ale no na razie szkoda, szkoda tego meczu na pewno. Ciekawi mnie to, czekajcie. Widzę, że ma Messiego, nie? I ja nie chcę zaakceptować tego meczu, bo wiem, że ma Messiego. A nie, zaakceptowało od razu, czyli nie można się wycofać. Okej. Messi, Rashford dziewięć jeden, Messi z przodu, R W L W, Traore osiemdziesiąt dziewięć, Fofana dziewięćdziesiąt, Mendy dziewięć. Koleś musiał też w E A F, w tym, w Early Access tak dużo grać. No kurde, naprawdę, to są teraz takie konta. No właśnie, a my mamy tiki-takę! Barcelona to my! Jedziemy! A Endrick strzelił, ale, ale poszło. Poszło, poszło. Zobaczcie, jak to w ogóle... Nie tak to miało wyjść na początku, ale później Endrick strzela. Jaki bilans? Trzy zwycięstwa, jeden remis na razie. I dużo jest tu odbitek w, w U F L-u. Dużo jest takich przypadkowych zagrań. Oj, gol. Uff, ale w ogóle nie byłem w stanie wybronić tego Rashforda. Robert! Zejście, uderzenie. Mamy dwa do jednego. Come on! Koniec, koniec. Wygrywamy czwarty mecz. Bardzo ciężki mecz, bo skład przeciwnika był naprawdę, naprawdę dobry. E, miał Rashforda na dziewięćdziesiąt jeden chyba zrobionego.
No i ten, ten gol był naprawdę, naprawdę e, dobry. No ale my, szybka bramka Endrickiem, zobaczcie, klepu klep, e, piłka jak po sznurku chodzi, no w tym U F L te podania są trochę zbyt O P. Później Rashford e, ten strzał, ale tutaj w słupek na szczęście trafił. E, tam później Rashford strzelił bramkę po rzucie rożnym. E, no naprawdę tutaj bomba taka, że Lew, e, Szczęsny próbował, no ale chwilę później podanie, dziura założona przez Endricka, e, lewy przyjmuje, strzela i tyle. Nie otwierałem jeszcze, lekko chorutki, ale słuchajcie, mamy paczkę od piłkarskiego boksa, której nie otwierałem jeszcze, bo nawet jest tutaj sklejona, patrzcie. Sklejona jest jeszcze. Dostałem paczkę od e, piłkarskiego boksa, więc do mojej kolekcji piłkarski box top. Słuchajcie, jeżeli na święta nie macie pomysłu na prezent, to zaraz wam pokażę. Piłkarski box, konkurs świąteczny jest w ogóle. Kup mystery Boxa i weź udział w konkursie, poleć na mecz swojej ulubionej drużyny. Voucher o wartości trzy tysiące złotych na football trip kropka p l, lot, nocleg, bilety. Do tego siedem razy mystery box, PlayStation pięć. To ty decydujesz, który mecz zobaczysz, ale wystarczy kupić mystery Boxa, a na święta, wiadomo, to jest fajny prezent. Możecie kupić z nazwiskiem, możecie kupić zwykłego, standardowego, czy z Ligi Mistrzów, albo dla was ktoś może kupić, żona, córka. Także słuchajcie, kod Kamyk też wykorzystujcie. Nie otwierałem jeszcze, więc to jest wszystko tutaj ładnie zapakowane. I na święta myślę, że to jest prezent, który ja, ja osobiście chciałbym dostać taki prezent, nie? Aż wyciszę muzykę. To jest prezent, który ja bym chciał dostać na, na święta, bo nigdy nie wiesz, co jest w środku. Jakby jeżeli ktoś lubi piłkę nożną, to każdą koszulkę przytuli. Chyba że wiesz, że jak ktoś tam nie lubi tych koszulek. Dobra, zobaczmy, jakie mamy boksy, bo tego nie wiem. A mamy boksy dwa z Ligi Mistrzów. Dostaliśmy dwa z Ligi Mistrzów. Tego nie wiedziałem, więc mamy Liga Mistrzów jeden, Liga Mistrzów dwa. Ja dla żony kupię, nie mam pomysłu na prezent, żona nie ogląda piłki. No i super. Dobra, słuchajcie. Więc zobaczmy, co dzisiaj w pierwszym. Ja jeszcze te koszulki zbieram właśnie dzięki piłkarskiemu boksowi. No i zobaczmy, co poko... Co to może być, ty? Macie pomysł jakiś? Ty, nie mam zielonego pojęcia. To jest zielony i biały. Pizza. Ty, no nie mam dalej pojęcia, co to jest za koszulka. Ty, Nike jakaś. Kto ma Nike? Liverpoolu? Oni mają z zielonym? Nie, wygląda na Liv... Co? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Liverpool? Oni mieli z zielonym? Mamy też yy, na choinkę, proszę bardzo, bombka od piłkarskiego boksu. Uuu, uuu, nice. Ty, oni mieli... To, to był trzeci ich, czy co?
Kurde, ja w ogóle nie kojarzę tej koszulki. To był trzeci strój. No tak myślałem właśnie, że trzeci strój Liverpoolu. Słuchajcie, nice'u! Na pewno e, najbardziej mi się podobała na razie ta Arsenalu, którą dostałem tam w poprzednim openingu. No ale zobaczmy. No i co teraz? Białe też. Real? Nie, to tak dobrze to, tak dobrze to by nie było. Też biała. Hmm. Milan? Milan już miałem. Co to jest? Ty, Bayernu, ale ta z tym, ze złotym. Ty to, ona jest, to jest ta, która w dwa tysiące dziesiąty Real. dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci Bundesliga Bayern München. Ty, no ale ta to jest też przesadzona, ty. Ta to jest też przesadzona. Ona jest śliczna. O kurde, ale te złote. Mi... Tak Real miał kiedyś, nie? Miał dokładnie to samo też od Adidasa, mieli takie złote pasy i też mi się wtedy bardzo podobała ta koszulka. No powiem wam, dzisiaj się dobrze wylosowało akurat. Pięknie się wylosowało. Bayern Monachium, Qatar Airways. Dzisiaj dwie, dwa białe kity yy, i Liverpool biało-zielony i Bayern Monachium. Kurczę, no piękny. Także słuchajcie, jeżeli też chcecie mieć takiego farta, większego, mniejszego, może też traficie coś gorszego, albo może lepszego, to słuchajcie, piłkarski box kropka p l, kod Kamyk. Dziękuję bardzo piłkarskiemu boksowi za te oto piękne koszulki. Już od nich mam siedem koszulek chyba. I każda inna, wiecie, też możecie sobie zamawiając powiedzieć, że nie chcesz takiej lub takiej. Ja na przykład bym nie chciał bardzo Barcelony, nie? Jaki bilans? cztery w Showdownie mamy cztery zwycięstwa, jeden remis bez porażki na razie. Na P C dopiero będzie U F L. Jeszcze nie ma na P C U F L, ale będzie. Co my tu mamy? Czesiek, Psycha siada. Karl Gren sześćdziesiąt jeden na bramce. No kurde, sześćdziesiąt jeden overalla bramkarz. Jak ja szybko uzbierałem C P K. Wiesz co, no ja wcześniej trochę miałem i ja też dostałem od, e, od Strikers I N C, dostałem taki kodzik, wiesz. W sumie mam jeden kod do rozdania na dwieście pięćdziesiąt milionów C P ków na Xboxa, jakby ktoś z was chciał. Chyba mogę to rozdać, no nie wiem. E, myślę, że nikt inny tego kodu nie użyje. Więc jeżeli ktoś z was na Xboxie gra e, w U F L, to chyba jestem w stanie komuś dać e, dwieście pięćdziesiąt milionów C P ków. Dobra, gramy kolejny mecz. Wykorzystałem go na playce, to ten na Xboxie nie będzie działał. Ole Lewandowski to wsadził po krótkim. Jaki fake shot ładny, jakie wsadzenie po krótkim. To może iść na kolejne zwycięstwo. Robert Lewandowski. Jak się cieszy polska ekipa. Zobaczmy, patrzcie na to. Ładnie podanie. Fake shot do środka z ballrollem i po krótkim. Nice. Jak idzie? Cztery zwycięstwa, jeden remis. Tak to wygląda na ten moment.
Endrick dwa zero! Fake shoty są ważne. Fake shoty tu są ważne. E, no i Endrick strzela brameczkę. Mamy kolejnego gola i idziemy pewnie po zwycięstwo numer pięć. Fake shot, strzał, nice. Endrick, ależ to chodzi! trzy zero, słuchajcie. Przy cztery jeden, cztery zwycięstwa, jeden remis, dosyć łatwo idzie nam ten showdown. Mi się wydaje, że to nie tyle, że Lachu stracił skilla w E A F C, tylko tego skilla jest coraz mniej potrzebne w E A F C. Wiecie, o co chodzi? Że tam możesz grać z kolesiem, który wbija, nie wiem, pięć zwycięstw i masz problemy, jak sam wbijasz dwanaście, nie? Więc e, mi się wydaje, że po prostu ta gra już schodzi tak na psy i tyle. Ale to, ale tu jak to chodzi? Endrick lewa noga, cztery do zera. Na jednym biegunie Lachu posiadający zero pięć, na drugim Kamyk, który wygrywa właśnie pięć do zera i będzie pięć zero w bilansie. Siema Wojtas, witam, witam. Koniec, pięć zero bilansik. pięć zero bilansik w U F L, lidze weekendowej. Nice. Co my tu mamy? cztery cztery dwa Adrianek F C po nalewce. Karamoko. Karamoko? Dechelchant. Okej, no dobry skład. Zobaczymy, jak będzie z gameplayem. Słuchajcie, pięć zwycięstw, jeden remis. Nie, poprzeczka. Co tu się dzieje? Jeszcze podanie, lewy strzał! W końcu, ale tutaj było ciśnięcie przez piętnaście minut. Poprzeczka, ale w końcu mamy bramkę. What? Nie! Naprawdę taka bramka? Serio? Czy będzie crossplay z P C-tem? Pewnie tak. What? Co tu się wydarzyło? No dobra, Ferguson strzela. O, bomba Robercik! Tak jest, tak jest. No, pięknie, Henryk, te fake shoty działają. trzy jeden i chyba idziemy po szóstego wina. Robercik, ale to chodzi, ale to chodzą te fake shoty. Jakiego skina mam do lewego? To jest skin do lewego, proszę bardzo. To jest skin do lewego. Właśnie bez twarzy jest. No, no face skin. Kolejne zwycięstwo, słuchajcie. cztery jeden to nasz kolejny win. E, naprawdę fajny meczek w naszym wykonaniu. Dużo fake shotów. sześć zwycięstw. Jeden remis. E, mamy kolejny boost nagród. Zobaczmy sobie na skład. Tak to wygląda. E, progresują, progresują. No i teraz... O, już teraz dostajemy wreszcie coś więcej, bo dostajemy paczki kolektora. Jeżeli wygramy kolejny mecz. sześć zwycięstw, jeden remis, zero porażek. Co my tu mamy? J T S Q, siedemdziesiąt siedem overall, nie, siedemdziesiąt dziewięć Kubarsi, najlepszy z jego składu. Też widać, że wie, o co chodzi, Włodarczyk w ogóle na N C. Widać, że wie, o co chodzi w skinach, bo ma trzy, trzy i pięć, więc dokładnie wie, o co chodzi w skinach, no i fajnie.
Frankowski, ale poszedł Frankowski, wow! Jak dzik w sosnę! Co zrobił Frankowski w ogóle w, tym, w tej akcji? Przeszedł sobie sprintem, w ogóle zszedł. Frankowski chyba... To Arjen Robben był! Arjen Robben na lewą i bomba. Co jest za teraz za weekendowe granie W F L? Tylko kaska? E, nie no, masz paczki ze skinami, C P ki, R P ki, boosty i tak dalej, nie? No teraz musi... No, ale kurde, myślałem, że nie trafi Robercik, ale od słupka wpadło i mamy to... Ale spoko, jeszcze zielu. Faul, karny, nie? Tak myślałem, że tak go przytrzymał, że karny. Jeszcze kartka, czy nie? Dobra. Frankowski, a może lewy? Co? Lewandowski. <clears throat> Śmiesznie wyglądają te stałe fragmenty gry, takie trochę sztywne. No jak zresztą cała gra. <laughs> Ale dzwońcie do lewego, słuchajcie, na razie jest nieźle. trzy zero. Możliwe, że siedem zwycięstw bez porażki będzie. Jedziemy. O, ładnie. Endrick. Bomba! Słupek Frankowski dobija! cztery do zera i J S T chyba ma dość, bo kliknął pauzę. A, ja zapomniałem, że to kółko można wyłączyć, no ale sam bym nie widział, gdzie strzelam. Czy to będzie leave match? Tak jest! Przeciwnik opuścił mecz, no i mamy zwycięstwo. trzynaście strzałów, osiem celnych. No jechaliśmy z nim po prostu mocno. E, mimo że tam parę strzałów to on miał, to Lewandowski, Lewandowski, Frankowski i Frankowski. Dwa, dwa gole Frankowskiego, spoko. E, coś, co chciałbym, żeby dodali w U F L, to statystyki piłkarzy na pewno. No i teraz mamy już e, dwa razy kolektora, raz deluxe paczkę, e, C P boostera razy pięć i tak dalej, dwa miliony mm, C P ków. Powinny też upgrade'ować się C P ki, wiecie? Bo mam wrażenie, że e, z każdym kolejnym meczem dostaje się tylko dwa miliony C P ków. Patrzcie, te C P ki nie idą w ogóle w górę. Te C P ki w ogóle nie idą w górę, nie? A powinny po każdym meczu, mi się wydaje, że chociaż o trochę, nie? Gracie do pięciu przegranych albo piętnastu e, wygranych. No i co mamy? Gorące zakola! Pembele na prawej obronie, jaki ciekawy. E, no wysoki overall już tutaj, osiemdziesiąt cztery, Modera ma osiemdziesiąt trzy, Perisic, Richarlison, Traore. Bardzo fajny składzik. Mocny, mocny, no. No to mierzymy się, mierzymy się. Ładnie. Robert! Ole! Wow! Robert! Skąd ty tego woleja wyciągnąłeś? Co tu się stało? Robert z woleja! Aj, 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 aj. Myślałem, że ten pierwszy strzał już będzie, e, będzie, będzie zabójczy, ale Robert, powiem wam, zawinął takiego tutaj rogala z lewej nogi, że koniec. Tyk i, i jakoś tak ten obrońca nie zadziałał. Myślę, że tak, tak, szkoła Nexioma.
Pa, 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 pa! Endrick! Słuchajcie, idziemy niepokonani, idziemy. Niepokonani idziemy przed siebie. Nice. Chyba już tego nie przegramy. Słuchajcie, kolejny win. Jesteśmy nadal niepokonani, co mnie niezmiernie cieszy. Polacy sobie radzą. Polacy sobie radzą. Lewandowski i Endrick, dziesięć strzałów, trzy celne. No jak na to, że graliśmy przeciwko naprawdę fajnemu składowi przeciwnika, to spoko. Cieszy mnie kolejne zwycięstwo. Zobaczmy, jakie nagrody. No teraz już mamy dwie paczki deluxe, jedna kolektora. Zaraz zobaczymy, co będzie za kolejny level. Czy rating upgrade ktoś dostał? Nie. E, mamy osiem win strike'ów. Wygrać dziesięć mecz, osiem meczy. Pozdrowienia gorące za kola, pozdrawiam. No i zobaczmy, to jest to, co już mamy, a teraz... A, jeszcze sto L P ków się dostaje. Okej, okej, za, za dziewięć winów sto L P ków. Słuchajcie, osiem jeden zero, tak to wygląda na razie. Słuchajcie, dokończymy to w niedzielę.